Zostałeś wychowany w takim nurcie, czy bardziej sam w efekcie twoich doświadczeń wykształciłeś sobie taką świadomość?
Wiesz co, to jest suma drobnych liczb. To jest tak, jak, nie wiem, idziesz do sklepu i nagle się okazuje, że płacisz pięćset złotych, a w sumie nic nie kupiłeś. Ale tu pięć złotych, tam pięć złotych i nagle jest ta suma małych takich współczynników w mojej dobrej relacji z rodzicami, tego, że zawsze lubiłem czytać, pasjonowały mnie podróże, konkretni nauczyciele bądź wykładowcy, na których po drodze trafiłem.
Mhm. Mhm.
To wszystko powodowało, że wiesz, jednak szedłem po tych schodach w górę, a nie w dół. I wiesz, są też takie przykre momenty, ale które jeszcze bardziej mnie utwierdzają w kierunku, w którym idę. W zeszłym roku mój kolega z podstawówki zmarł, zapił się na śmierć. I ja pamiętam, to po prostu był dobry chłopak, nie piątkowy, ale tak solidne cztery. I to były te czasy, kiedy zdawało się do szkoły średniej i jemu zabrakło punkta do technikum. Trafił do klasy zawodowej i to akurat nie tej najlepszej. No i potem, wiesz, ciąg złych zdarzeń, z kimś się tam pobił, wyleciał ze szkoły, dwadzieścia parę lat później pogrzeb. Także drobne zdarzenia w twoim życiu mogą wiele zmienić, na plus i na minus.